W wyimaginowanym wszechświecie, gdzie błękit kobaltowy dominuje nad nieboskłonem, a każdy bit i bajt osiąga manifestację wizualną, rozgrywa się bitwa, której intensywność wydaje się niemal namacalna. Sceneria, zainspirowana niezwykłą neonową estetyką filmu TRON, przedstawia nam cybernetyczne pole bitwy, gdzie walka nie jest jedynie wymianą danych, ale wręcz fizycznym starciem wirtualnych awatarów.
Awatary, będące cyfrowymi reprezentacjami swoich użytkowników, ścierają się ze sobą z niespotykaną zaciętością. Ich świecące sylwetki rysują się na tle intensywnie kobaltowego nieba. Każdy ruch, każde uderzenie jest jednocześnie daną przesyłaną przez przestrzeń wirtualną, zakodowaną w ekspresyjne, świetlne ścieżki, które śledzą ich ruchy. Pojazdy unoszące się z gracją nad cyfrowym terenem zostawiają za sobą ślady złożone z ciągów danych, które tworzą kalejdoskopowy obraz na niebie.
Konflikt na tym cybernetycznym polu bitwy nie jest jedynie wizualnym spektaklem, ale i głęboko zakorzenionym symbolem walki wewnątrz maszyn i systemów, które są fundamentem tego świata. Każde uderzenie, każda eksplozja jest jednocześnie bitwą algorytmów, próbą przejęcia kontroli nad strumieniami informacji przemieszczającymi się przez ten wszechświat.
W oddali świecące światło terminala wejścia-wyjścia jest niczym wschód słońca tego cyfrowego świata, symbolizując zarówno początek, jak i koniec, ostateczny cel każdego z awatarów, kontrolę nad danymi, dostęp do informacji, dominację nad cybernetycznym wszechświatem. Mimo że jest to świat stworzony z kodu i danych, to walka, która się tu rozgrywa, jest pełna autentycznej pasji i determinacji.
Awatary wyruszają do walki. Ich cyfrowe ciała pulsują energią, złożoną z jedynek i zer. Ich ruchy są precyzyjne, wyważone, a jednak pełne ekspresji. Wirtualna rzeczywistość jest ich areną, na której mogą wyrazić swoją indywidualność, swoje umiejętności i strategie. Każdy z nich, mimo że istnieje tylko jako strumień danych, wydaje się posiadać coś, co można by nazwać duszą, indywidualną esencją, która przebija się przez zimny, obiektywny kod.
Bitwa, która rozgrywa się w tej cybernetycznej przestrzeni, jest więc nie tylko konfliktem pomiędzy danymi a algorytmami, ale także walką woli, determinacji i strategicznego myślenia awatarów. Czy jest to odbicie naszej własnej ludzkiej walki w świecie technologii? Czy w tej cyfrowej walce, gdzie światło terminala błyszczy jak nadzieja na horyzoncie, możemy dostrzec metaforę naszych własnych bitew, w których bierzemy udział każdego dnia w erze cyfrowej?
Ostatecznie cybernetyczne pole bitwy staje się miejscem, gdzie granice między rzeczywistością a wirtualnością stają się niejasne, gdzie ekspresja i konflikt stają się uniwersalnymi tematami. Nawet w świecie, który, co najmniej na pierwszy rzut oka, wydaje się być pozbawiony ludzkiego ciepła i emocji. Może więc w tych świetlistych, cyfrowych krainach możemy odnaleźć coś więcej niż tylko bity i bajty. Być może możemy odnaleźć odbicie naszych własnych, ludzkich dążeń i konfliktów.